Hejka, z tej strony Amelka Rojberka. Dzisiaj zagram w grę Park Wodny. Będę zjeżdżać ze wszystkich zjeżdżalni i bawiąc się będę zbierać wszystkie ukryte mango, żeby dostać sekretny przedmiot. Powiem Wam, że ja też bym sobie pojechała na taki duży park wodny. Może w następnym odcinku zobaczycie, jak jestem w takim parku, ale w realu. Jakby co, to link do gry zostawię Wam w opisie, a teraz zapraszam Was do oglądania. Okej, załadowała mi się gra. Jak widzicie, tutaj mamy te mangusie, które mamy zbierać. A tutaj jest ten park wodny i strzałeczki, więc idziemy za strzałeczkami. Myślę, że pierwszy manguś będzie bardzo łatwo do znalezienia. Bo zawsze jak wchodziłam w jakieś gry, to co trzeba było zbierać było w pierwszym momencie. A więc liczymy na to, żeby było. Bo mi naprawdę z długo potrwa to szukanie. Witaj w miłej zabawy w parku wodnym Mango Django. Tutaj mamy stroje. A no, jak to strój. Dobra. Idziemy dalej. Tam jest manguś. To idziemy po mangusia. Ik. Jest manguś. O, manguś. <laughs> No mówiłam, że pierwszy będzie taki łatwy. No więc to chyba trzeba zahaczyć o tą zjeżdżalnię, a więc idziemy na zjeżdżalnię. Halo, ja nie chcę. Nie chcę. Ja nie chcę. <laughs> Naprawdę nie chcę żadnych sprężyn. I to jest chyba ta zjeżdżalnia, co? Tak, ta. No to idziemy tu. Mam mangusia. Co? Gdzie jestem? Na górę chcę. Dobra, dobra. Już jestem na górze. Wow. Czy tam jest więcej zjeżdżalni? Dobra. Ja na razie chcę iść na dwór. Tutaj jest napisane outside, czyli na dwór. Wow. Widzisz mangusia? Widzę na tej potrójnej zjeżdżalni. Jest manguś. Widzę mangusia. Płyniemy po niego. Przyspieszę.
Nie, na żółtą, na żółtą. Jest manguś. Przynajmniej trzeba jeszcze się rozejrzeć za innymi zjeżdżalniami, bo może tam też mogą być mangusie. Tamta czerwona. Teraz chcę czerwoną. Tam jest jakaś mega slajd. To będzie chyba na najwyższym piętrze. To trzeba... Tam jest napisane... Nie tam, nie napisane, co ja Boże mówię. Tam widać, że jest z budynku ta mega slajd, więc trzeba będzie z budynku chyba. Co? Pff, tam też jest manguś. Nie no, ja tego nie rozumiem. A ostatnio w takim obbi mam trik taki fajny. Manguś jest, manguś jest, manguś jest. O, że skaczę, no i wtedy mogę sama iść. I nie jest to szybko i mogę zebrać na spokojnie mangusie. Mam już 4 mangusie. Nie wiedziałam, że to tak szybko pójdzie. Nie. No dobra, idziemy tutaj. I płyniemy. O, pod mostem płyniemy. Tutaj. Zobaczmy, gdzie to nas doprowadzi. Czy tutaj coś będzie? Jakiś manguś? Tam jest jakaś jaskinka mini. Albo to po prostu jakiś tunel? Nie wiem. To jest manguś! To jest manguś! Halo, przecież ja dotykam tego mangusia. A przy okazji zobaczmy, czy w jacuzzi nie będzie. W jacuzzi się tylko siedzi. Tu są piły. Nurkujemy. Halo. Nie. Chwila. Tam jest manguś. Mamy 6 mangusiów. Nie wiedziałam, że to tak szybko pójdzie. No dobra, idziemy. Za mocno jestem przesunięta. Okej. Gdzie teraz mamy iść? Jak myślicie? Nie, ja myślę, że na jakąś zjeżdżalnię, ale nie tu blisko. Tylko tam jeszcze było więcej schodów, jak poszłam na tą czerwoną. Tam są napisane slajd, czyli zjeżdżalnie. I zobaczymy, czy tam są jakieś inne. To wtedy je zbierzemy. Mangusie. Podejrzewam, że w zjeżdżalniach będzie. Bo w jednej zjeżdżalni już byłam i był. Nie wiem, czy teraz szukanie mangusiów będzie takie trudne.
No i tutaj mamy wybór. Trzy zjeżdżalnie. Jak myślicie? Ja wybieram tą. Interakcja, chcę kółeczko. A to jest taka ósemeczka jakby. 3, 2, 1, 0, 15, więc nie wjeżdżamy. Okej, tu, a tu się chyba wsiada. Tam był manguś. Ej, co? Ja chcę mangusia. Niemożliwe. Tam był manguś w tej zjeżdżalni? Nie no. Naprawdę? Dwa mangusie? W jednej zjeżdżalni? Nie wiem, nie wiem. No dobra, a tu co to za zjeżdżalnia? Tu ludzie z niej zjeżdżają w ogóle. Halo, ja mogę tutaj wejść? Nie. Ha, bo to jest szkło! Tu pokazuje, że tu wejść. Chwila. W jednej i drugiej są mangusie? Ło? Ten manguś świeci. Jak wezmę mangusia, to przestaje świecić. No dobra, to już dwa zaliczone. Nie wiem. Powinny być wy zjeżdżalni. Przecież to jest za łatwe. A to jest jeszcze niżej, bo to jest chyba piwnica, czy nie? O Boże, jak ciemno. No dobra, idziemy na górę. No bo co? W czarnej nie byłam i w zielonej. Kurczę. No dobra, i to idziemy dalej. Tak jak mówiłam, odkrywając, zjeżdżając, będziemy zbierać mangusie. No i jak widzieliście, w jednej z nich było aż dwa mangusie. Nie wiem, kto to zrobił, ale to było najlepsze. Dwa mangusie w jednej zjeżdżalni. A co gdybym ja tak w realu jechała i by mi się pokazał mango? No nie wiem, no nie wiem. Ich. Halo. Dobra, gdzieś mam tu zjeżdżalnię. Znaczy do kółka. Tam był manguś. Wywracam się po niego. Nie, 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 nie. Moje kółeczko.
Halo, no manguś. O, mam mangusia. No co jest, no? I teraz muszę bez sensu się czołgać, a te kółko poleciało same. Takie kółko się wyjawia, a ludzie: co? Kółko same przyjechało? To pewnie ta Amelka Rojberka je wysłała. Halo, gdzie jest w końcu wyjście? Dobra, tu już zaraz chyba jest wyjście. Bo jest w dół. I się najłatwiej idzie. Mam 11 na 14 mangusiów. <gasps> Moje kółko! O Boże, nie doleciało. Teraz ludzie, którzy będą w kółkach, będą się tam... Zaklinują się tam. Kurczę, co ja zrobiłam. No to teraz na czarną, co? W czarnej będzie najtrudniej znaleźć mangusia. Pojadę z kółkiem. Co? Dwa takie same? Niemożliwe. W czarnej podejrzewam, że nie będzie nic widać, bo czarny to czarny. W nocy czarny to jeszcze gorzej. Prawie tam, gdzie jest czarny, to nic nie widać zawsze. A zwłaszcza tunele. Więc w czarnej będzie najtrudniej, a weźmiemy se kółko. W tej byliśmy, w tej też byliśmy. To teraz wejdziemy se tu, żeby nie spać, bo to wciąga. Interakcja. Czy jak to tam się nazywa? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 15. Na 15 zawsze się jedzie. Teraz będziemy jechali przez ciemną drogę. Widać tylko mnie. Amelkę Rojberkę. Manguś! Manguś! O, ja cię, manguś. Manguś. I nadal mam to kółko. Nie, musiałam je zdjąć. Dobra, lecimy dalej. Zostały nam tylko dwa mangusie. A co tam jest? Taka zielona chyba. Wejście do zielonej. Dlaczego to są te dwa kółka? Aha, te dwa kółka dla tego grzyba. <laughs> Jakiego grzyba? Tego, co się wkręcał. I tam były dwa mangusie. Tutaj to jest? Tam to jest ta zjeżdżalnia? To jest jakaś zjeżdżalnia. Tutaj niestety nie ma wzięcia kółka, więc podejrzewam, że to będzie manguś. No dobra, tylko jeden manguś nam został. Ale bajerancko.
Idziemy go poszukać. Idziemy na misję Amelki Rojberki. No szybko, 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 no. No. To jest ten gościu? Co kaczucha Michał? On jest nubem, bo tak się tworzą. Ja jak byłem... Jak pierwszy raz grałam w Robloxa, to ja nie wyglądałam tak. Nie miałam tej żółtej peruki i tej kamizelki niebieskiej, tylko miałam taką jakby takiego rudego koka i jeansową kamizeleczkę. To będzie tutaj? A to czytałam? Nie pamiętam. No ale dobra. Nie ma czasu. Na niebieską tą wejdziemy. Tą krótką, może tam coś będzie? Chociaż raczej nie. Tej odkrytej. Chwila. Ja pamiętam, że gdzieś nie zabrałam mangusia. Gdzie to było? Tutaj? Nie wiem. Aha, dobra, już wiem. To było na tej dużej niebieskiej. Ja tam nie zabrałam ten. To było już na tym końcu. Ja wam pokażę. A jestem... Muszę zejść z wody. Ja wiem, gdzie to już jest. Ostatni manguś mi został. I to jest, już wam mówię, na tej niebieskiej. Tutaj ten. Tutaj jest ten manguś. Tutaj już w wyjściu. No. I namęczę się po tych schodach i znowu nie ten. Ich. Powiem wam, gdybym ja tak miała być przebrana, ale w realu i bym nie miała takiego stroju, nie wiem. Wszystko by było mokre. I by było mi zimno. Więc po to są stroje.
Aha, gdzie to jest? O. Jeżeli to się w ogóle uda. Tutaj widzicie jeszcze, nie jest zakryte, to tutaj skoczę szybko. I wtedy będę mogła swobodnie iść, a potem już będzie takie. Ja nie wiem, czy to się uda. Ale spróbujmy. Bo to moja ostatnia nadzieja. Dobra. Wdech, wydech. Okej. I od razu już sobie przygotuję spację. Dobra, jestem. Udało się. Jest, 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 jest. Mam, mam, mam. <laughs> Ne, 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 ne. Ostatni manguś. Jak wam mówiłam, zbierzemy 14 mangusiów, dostajemy jakiś tajemniczy przedmiot. Co to jest? Już wam mówię. Mam to tutaj na dole i nie wiem, co to jest, ale już to sprawdzamy. Co to jest? No na pewno, naprawdę tajemniczy przedmiot. Ciasto. Ciasto. Tajemniczy przedmiot. No dobra, to jemy ciasto. Można to zjeść, czy... Jem! Yummy. Jeśli podobał Wam się film, zawsze przypominam duży łapeczek w górę. Jak mówiłam, może zobaczycie mnie w takim parku w realu. Nie wiem, czy tak się stanie, ale może tak być. Ja już dzisiaj dużo przeszłam, dużo przeżywałam, dużo mangusiów zbierałam. A na dzisiaj to wszystko. Pa, pa! A jednak udało mi się namówić rodziców szybciej niż myślałam i w ten weekend odwiedziłam termy maltańskie w Poznaniu.